Suwy do 50 tysięcy złotych pod dom na małą akcyzę chcieliście? To macie. Oczywiście mówimy tutaj o niegroźnie uszkodzonych egzemplarzach ze Stanów Zjednoczonych. Zaczynamy od SUV-a takiego dla dobrych chłopaków, czyli BMW X3 w rocznikach 2015, 2017 z silnikiem 2.0 245 koni. Kolejne mamy auto dosyć niszowe, ale ciekawe. Jest tego u nas po prostu mało, ale jest w tych pieniądzach naprawdę świeże, bo mówimy tutaj o Infiniti Q50 w rocznikach 2019-2020 z silnikiem 2.0 272 konie. I na koniec amerykański samochód. No możecie się zdziwić, że znalazł się w tym zestawieniu, bo raczej Ameryka kojarzy nam się z wielkimi silnikami V8, ale w tym Jeepie Cherokee mamy silnik 2.0 274 konie. No i możecie powiedzieć, że to niewielki silnik, ale za to mamy roczniki 2019-2020, więc kolejne naprawdę świeże auto. Którego byś wybrał? Napisz w komentarzu i obserwuj Bryki.